To mam rękę upadnę.
No, nie bój się, wierzbie.
Weteran, no koniecznie, bo to dla niego przecież.
A się oblizuje.
Słuchajcie, weteran dzisiaj.
No, już nie mam jak podejść nawet do nich.
No to. Dobra, proszę bardzo. To dziabaj. Jeszcze tam z tamtej strony, wiesz, na tamtym. No proszę, no.
No, ciotki nie zdążają, nie nadążają nakładać na miseczki.
Chodź tutaj do Tam po łyżeczkę.
Weteran, smaczne? Pokaż, smakuje ci?